Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w zaśnieżonym Szumilesie w kolejnym odcinku Hardego Kopyta, do którego to nakręcenia zachęciły mnie wasze komentarze pod ostatnimi moimi postami, w których trochę narzekałem, że nie mam kiedy pracować, jestem zajęty różnymi obowiązkami w nadmiarze i przez to nie mogę pracować, że mam pewnego doła. I powiem wam, że część ludzi, dosyć duża część, zupełnie źle mnie odebrała, ponieważ mówiliście, że no jest to taki czas, że dzień krótki, że zimno, że śnieg, że ciemno, że nie ma tego słońca i że ludzie mają właśnie depresję z tego powodu. Natomiast u mnie to jest zupełnie inna kwestia. Ja nigdy na zimę nie narzekałem i nie narzekam i raczej nie będę narzekał. Mam nadzieję, że nie stetrycznieję jakoś tam, czy jak to się mówi. Dzisiaj chciałem wam pokazać takie swoje pozytywne podejście do tego, że nawet dzisiaj muszę sport narodowy wieśniaka polskiego uprawiać, czyli łopatowanie. Moi drodzy, już nie pierwszy raz pisaliście do mnie, nie tylko pod tamtymi postami, ale też pod innymi filmami, że właśnie to taki czas, że aby do wiosny, że już zaraz wiosna. Moi drodzy, jeszcze się jesień nie skończyła, jak ja to nagrywam, jeszcze się zima nie zaczęła nawet taka kalendarzowa, a wy już mi mówicie, że zaraz będzie wiosna, a ja wcale tej wiosny nie chcę. I dzisiaj chciałem wam przekazać swoje podejście do tej zimy. Już kiedyś to robiłem w filmie Kocham Zimę, ale dzisiaj przy pracy troszeczkę też może pogadam w plenerze. Nie oczywiście jako profesor medycyny estetycznej czy tam psycholog, tylko człowiek, który już parę tych wiosen na karku ma, zim właściwie, i nigdy nie miałem żadnej depresji z tego powodu, że spadł śnieg, że jest dzień krótszy, że mało witaminy D ze słońca. Nigdy w życiu mnie to nie przerażało, nie dołowało, że zimno się zrobiło, że trzeba w domu nagrzać i tak dalej. Godzę się z tym i staram się widzieć w tym jak najwięcej pozytywnych rzeczy. Na przykład zaczynając wielki wykład, może komuś to troszeczkę zmieni, że tak powiem, podejście i to będzie jakiś tam sukces do takiego zdrowia psychicznego, a za nim idzie wszystko właściwie. Moi drodzy, wstaję dzisiaj rano, lecę do samochodu, 20 centymetrów śniegu, narąbane, no, samochodu prawie nie poznałem. No i co? I trzeba odśnieżyć. Bardzo dużo ludzi <laughs> narzeka na to. Ja czasami słucham tych narzekań, to normalnie ręce mi opadają. Już tak ludzie po prostu jęczą, no, że głowa mała. A ja wam pokażę pewien gadżet, bo sobie tutaj dwa przygotowałem, który Grześ zakupił na Allegro. Zaraz pokazuję.
Cyk, taką łyntę, panie. Nie wiem, chyba z 16 zł mnie to kosztowało przez internet kupić. Sięgam cały dach, omiatam, ciach, ciach. Proszę Państwa, przy takiej szczotce to moment, to śnieg mi może skoczyć na szczotkę. Ja mam dosyć wysoki samochód, tam ciężko jest to odśnieżyć, tak? Ale z tą szczotą to patrzcie. Bez żadnego wspinania, bez napinania pośladów, moment odśnieżone. Spadł śnieg, no nie ma się na co denerwować, nie? Wiadomo, że zbywają sytuacje takie, że człowiek się gdzieś spieszy, nagle wstaje rano, bo zaspał, zmęczony, patrzy, kurczę, śniegu narąbało i no, czas marnuje, spóźnia się do pracy. No ale to zwykle ludzie są sami sobie winni. Nie wiem, dlaczego niektórzy po 10, po 20, nawet po 30 latach spędzonych w jakichś tam pracach jeszcze się nie nauczyli, że zimą trzeba 5 czy 10 minut wstać wcześniej po prostu. No tak jest, nie ma naprawdę powodu, żeby się denerwować. Przyjeżdżam tutaj, wiecie, tutaj pług bardzo rzadko jeździ, nie? Prawie wcale. Droga zaśnieżona tak samo jak i moje podwórko, 20 centymetrów śniegu. Mówię, trzeba przejechać ze dwa razy tu i tam dookoła domu, tam jedną drogę i drugą, że tak powiem, ubić trochę własnym samochodem kołami, ponieważ no, nie jest to mój obowiązek, ale jak ja tego nie zrobię, to prawdopodobnie za 2-3 dni przy takich opadach, gdzie może nie pada jakoś bardzo intensywnie, ale przez całą dobę praktycznie, no nie przejadę, tak? Ja nie mam auta terenowego, które by się tutaj bardzo przydało. I jak widzicie, tu na dole już ta no, wentylacja tam chłodnicy już jest w śniegu cała, no bo ryłem po śniegu. Jeszcze specjalnie jeżdżę tak, żeby wyjeździć bardziej tę drogę, bo ludzie to jeżdżą tylko po śladach, wiecie, i po środku górka zostaje, potem można sobie zrobić krzywdę, jakąś miskę olejową urwać, nawet osłonę i tak dalej. No cóż, no przejechałem i tyle, no zajęło mi to 5 minut więcej. Wchodzę do domu, kurde, wychłodziło się trochę, bo przez to, że siedziałem w mieszkaniu z dziećmi chorymi, nie mogłem tutaj nagrzać, to z 20 stopni spadło mi tam przez parę dni do 16, tak? No trudno, trzeba nagrzać. Wiecie, może ja jestem chory jakiś psychicznie, ale ja na przykład uwielbiam palić w naszym piecu drewnem. W ogóle ja wiem, że są przeciwnicy tego, ale ja uważam, że to jest jedno z takich bardziej ekologicznych paliw do ogrzewania, odnawialnych. Zresztą nie o to chodzi. Po prostu jest to jakiś taki klimat, nie? Że to drewno się pali, jest ciepło i jak ja przemarznę troszeczkę na zewnątrz i wchodzę do ciepłego, to mi to sprawia pewną radość. Może ja jestem dziwny, tak? Ale dla mnie tak jest. No. Może jak ktoś siedzi cały dzień w ciepłym i na chwilę wychodzi i zmarznie i narzeka, ma do tego inne podejście, nawet nie może, tylko na pewno. Ale ja się tym nie przejmuję.
Lubię po prostu wejść z zimnego do ciepłego, no jakieś endorfiny może działają, nie wiem. Proszę Państwa, ludzie narzekają na krótki dzień. No tak mamy. Co zrobić? Też to jest coś, na co nie mamy wpływu, chyba że sobie wyjedziemy gdzieś do ciepłych krajów zimą i ten dzień będziemy mieli cieplejszy i dłuższy. Ale ja się na to godzę, no bo co? Żeby się cieszyć z długiego dnia latem, to trzeba też mieć odnośnik do zimnego dnia zimą, krótkiego, tak? Więc to mnie nigdy też nie przerażało. Trochę mnie wnerwia ta zmiana czasu idiotyczna, która powoduje to, że od rana jest już, jak wstajemy gdzieś tam do pracy, do szkoły, do przedszkola, to zaraz się robi jasno i to jest bez sensu. Powinno się jasno robić dopiero jak dojeżdżamy tam, zaczynamy coś robić, a wtedy byłby ten dzień dłuższy po południu. Tak u nas nie jest, no ale no co na to poradzić, też przecież się nie wykłócę z nikim o <laughs> czas zimowy czy wiosenny. Zawsze sobie patrzę, że chyba przed świętami jakoś teraz w grudniu wiem, że jest no, najkrótszy dzień w roku. Czyli ja wiem, że za chwilę ten najkrótszy dzień będzie i później będą już tylko dłuższe. Także jest to już pozytywne podejście, no bo czym tu się martwić? No musi być kiedyś ten najkrótszy dzień, żeby chyba w czerwcu był najdłuższy, prawda? Z tym najkrótszym dniem nie ma problemu, mamy oświetlenie, chciałem tylko przypomnieć i zachęcam do tego, żebyście też po prostu, nie wiem, zimą zakładali inne żarówki albo trochę zadbali o to, żeby w tych domach, jak się zapali światło, to było jasno, nie? Przynajmniej tak, że jak trzeba, to jest jasno, a kiedy tam ktoś chce pooszczędzać, to niech oszczędza, ponieważ wiecie co, ja tak nieraz jeżdżę w jakieś gości i tam ktoś zapali wszystkie światła i się czuję jak w jakiejś jaskini przy dwóch świeczkach, nie? Jest ponuro, ciemno. To powoduje też, że niestety dostajemy jakiegoś doła, że w dzień krótki, jeszcze pochmurny, no i do tego dochodzi brak oświetlenia w domu jakiegoś takiego porządnego, no to jest też nic fajnego. Ludzie narzekają na to, że zimno, że trzeba grzać w domu, że pieniądze, prawda, uciekają na ogrzewanie. No niestety tak było zawsze w naszym kraju, no i co na to poradzić? Jeden rok jest łaskawszy dla tych, którzy grzeją, drugi rok jest łaskawszy dla tych, którzy na przykład lubią pojechać na narty, tak jak ja. Kolejny gadżet wam pokażę. Proszę bardzo, nowy zakup mój, moi drodzy, zajarany tym, że może będzie okazja pojechać w góry, pojeździć na nartach. Uwielbiam jeździć na nartach, polecam wam serdecznie. Snowboard jakoś nie umiem jeździć i nie chcę już się więcej uczyć. Sprawia mi przyjemność jazda na nartach. Wyszukałem, przez jakiś czas szukałem, kupiłem sobie za stówkę używane narty w całkiem niezłym stanie. Troszeczkę tutaj się psuje ten, muszę tu podkleić w jednej narcie, troszeczkę coś się psuje, ale wiadomo, no, narty używane to zawsze coś trzeba zrobić. Naostrzyłem troszeczkę krawędzi, jeszcze mnie czeka na smarowanie. Stówka narty, to są w ogóle narty do profesjonalnej jazdy tak naprawdę, dla instruktorów nawet.
Tak jest napisane w opisie. No ja jeżdżę bardzo tak kiepsko. Jestem kiepskim narciarzem, ale lubię. No i kto mi zabroni, kurczę, że lubię jeździć, to już się cieszę, że będę mógł, być może, mam nadzieję, że zdarzy się okazja, żeby pojechać na te narty. Dzieciaki zaraz wam tutaj pokażę na przebitce. Dzieciaki zajarane tym, że nasza górka ziemiankowa zostaje obsypana śniegiem, będą zjeżdżały sobie na sankach, na jabłuszkach. Za chwilę jeszcze popada tak ze 2 dni, to będzie można zrobić kulik. To jest coś wspaniałego. O, patrz, już chcą jechać, zaraz odłożę je. Dla dzieciaków mówię zabawa, bo jeżdżą na sankach, na jabłuszkach, na nartach próbowałem tam uczyć, ale <laughs> nie chcą za bardzo. A to jakiś kulik, a to jakiegoś bałwana ulepić, a to coś tam jeszcze pod śnieżkami się porzucać. Iglo jakieś budowaliśmy w zeszłym roku. Pojechaliśmy w zeszłym roku w Tatry na wczasy, na tydzień właściwie. Jakbyśmy zmienili w ogóle no, miejsce na ziemi, tak? U nas grama śniegu nie było, błoto, ciapa, no tak bywa czasami zimą, ale wystarczył ten tydzień nam na wyjazd, żebyśmy się nacieszyli tym śniegiem, mieli jakiś kulik z konikami i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jak jest w ogóle pięknie biało. Te wszystkie góry, co tam mam jeszcze piochu, gliny, te stare wanny i tak dalej. Zaraz przysypię, nie będzie widać tych wszystkich śmieci, tego dziadostwa, co to ludzie tam do rowu powrzucają, bo ciężko do kosza wyrzucić. To dopiero na wiosnę wyjdą te wszystkie śmieci na wierzch. Więc jest tak przyjemnie. Może jeszcze tutaj przejdę się kawałeczek, dogram wam jakieś ujęcie lasku. Jak jest pięknie, malowniczo w tę zimę. Ja wiem, no w zeszłym roku też robiłem już taki film o tym, że kocham zimę, tak? W zeszłym roku czy 2 lata temu, już nie pamiętam. I ludzie narzekają zawsze, że właśnie krótki dzień, że to, że tamto, że tej witaminy nie ma D ze słońca. Moi drodzy, ja nie suplementuję, bo ja bardzo dużo siedzę na słońcu latem, no, najem się tej witaminy i coś tam w pokarmach jeszcze człowiek przyjmie. Ale jeżeli komuś brakuje, czuje się jakoś tak nie za bardzo, to może warto sięgnąć po tę witaminę D, może no, skonsultować się nawet z lekarzem, niech może jakąś tam poleci dobrą, czy z dwoma najlepiej lekarzami, żeby się nie okazało, że poleca coś, co ma jakieś udziały w tym, to najlepiej w dwóch się zapytać, coś tam poczytać i sobie taką witaminkę łyknąć, coś tam na wzmocnienie. Wiecie, dla mnie przyjemnością jest też to, że pójdę sobie do ziemianki, w której w tej chwili jest około 2-3 stopni. Cieszę się, że przykryta została śniegiem, bo Tworzy to pewną izolację u mnie, jak być może wiecie, być może nie, ziemianka stoi na gruncie z wiadomych dla stałych widzów powodów i jest szansa, że jak jest jeszcze nieskończona, tam wiele rzeczy jeszcze przy niej trzeba zrobić, to może coś przemarznąć w środku. Nawet być poniżej zera niestety. Dopiero jak się skończy ją, to powinna się ustabilizować temperatura, ale teraz przysypało ją śniegiem, tworzy to pewną izolację przed mrozem. To już mnie to cieszy, ale też to, że mam tam jakiegoś ogóreczka kiszonego, mam jakiś kompocik, jakiś dżemik. Ona jest jeszcze nieskończona, tam się nic nie dzieje, bo czasami pytacie o to, ale jest to dla mnie bardzo przyjemne, że mogę coś takiego zabrać sobie. Wiecie co, może ja jestem głupi, ale ja nie lubię siedzieć w domu i nic nie robić, tak? Znaczy nawet jak siedzę w domu, to siedzę przy komputerze, coś tam szukam, coś tam robię, a to okna umyję, a to zrobię porządki w szufladzie. No nie lubię tak, nie to, że mam jakiegoś Duracella w tyłku, ale nie lubię siedzieć bezczynnie i gapić się w coś tak bezmyślnie totalnie, tak? I na przykład mi przyjemność sprawia to, że ja dzisiaj mogę sobie troszeczkę poodśnieżać. Naprawdę, <laughs> możecie powiedzieć, że jestem idiotą, bo co w tym przyjemnego? To jest taka robota zupełnie syzyfowa, że tak powiem, czyli jeżeli coś, nie wiem, przekopujemy kawałek ziemi z jednej strony na drugą, no to przynajmniej ta ziemia już tam zostanie, nie? A jak ja tak ze śniegiem zrobię, to on się stopi w końcu i nic z tego nie ma, tak? Także jedyny pożytek to przerzucić stąd śnieg do szklarni, żeby tam nawodnić glebę, zwilżyć. Ale co jest fajnego w przypadku takiego odśnieżania? Nie mam pojęcia. Nie wiem, ale ja to lubię. Może gdybym musiał wstawać codziennie i robić to przez 3 godziny i na przykład, nie wiem, zawodowo odśnieżać to, po prostu mieć taką pracę, to by mi się to nie podobało. Ale ponieważ teraz po prostu wychodzę poodśnieżać sobie podwórko i widzę jakiś efekt swojej pracy, że trochę się zmęczyłem, trochę się poruszałem, rozgrzałem się, a przy okazji mam jakiś tam kawałek odśnieżony i wychodząc w normalnych butach wizytowych, że tak powiem, dzieciaki tutaj no, nie naleci im do środka kaloszy, a ja normalnie samochodem wyjadę. To fajnie, to takie proste rzeczy, może ze mnie jakiś taki prostak umysłowy, ale mi to sprawia przyjemność. Naprawdę nie widzę problemu. Jest to dla mnie malownicza pora roku, przyjemna. Nigdy w życiu nie miałem depresji z powodu zimy. Oczywiście bywają momenty, kiedy jest ciapa, błoto, rano się jedzie, pada deszcz marznący, to nie jest nic fajnego, trzeba skrobać te samochody. No ale kurde, znowu latem ludzie narzekają, że im się dupsko spociło, że im się przygrzało od fotela i cały czas można mieć jakiś powód do narzekania.
No co zrobić? No, albo można narzekać, albo można zacząć się niektórymi rzeczami cieszyć. I tak jak odnośnie tego posta ostatniego, ja nie mam problemu z tym, że jest zima, że jest krótki dzień, że jest zimno, że nie ma witaminy D, że śnieg mi spadł, muszę odśnieżyć, że muszę nagrzeć w domu. Absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. Tak po prostu było, jest i będzie jeszcze w naszym kraju długo. Ja staram się znajdować rzeczy, z których się cieszę. Sam jak ten matoł stary potrafię wziąć jabłuszko i zjeżdżać z jakiejś górki z dzieciakami, czy na sankach, czy kulig. Teraz to niestety ja zwykle jestem człowiekiem, który jedzie samochodem w tym kuligu, ale gdybym tylko miał jakąś możliwość pojechać sobie na sankach, to też bym jechał. Nie widzę w tym żadnego uwłaczania, że ktoś jest już może za stary na takie zabawy. Ja to jestem za stary na to, żeby się przejmować, że ktoś się tym przejmuje, co ja robię. Mi to sprawia przyjemność właśnie jazda na nartach, na sankach nawet pośmigam z dzieciakami, pójdę, one zjadą 10 razy, a ja raz, no ale zjadę sobie też, a dlaczego nie? Czy tam jakiegoś bałwana ukleić i tak dalej. No mi to sprawia bardzo dużą przyjemność. Ostatnio żeśmy z dzieciakami ukleili małego bałwana na dworzu, na zewnątrz, na dworze, dworzu, na polu, na zewnątrz po prostu. Ukleiliśmy bałwanka takiego malutkiego, ale wiem dobrze, że u mnie to zaraz ktoś idzie i kopnie go, bo to łatwiej zniszczyć niż zbudować. To pierwszy raz w życiu chyba w swojej karierze bałwan jechał windą z nami w wieżowcu, w którym mieszkamy. Wjeżdżał kilka pięter do góry i spoczął u nas na balkonie. Na tym balkonie po paru dniach się rozpuścił. No ale żeśmy mu tam codziennie rano machali, dzień dobry panie bałwanku, i sikoreczki tam przy sikoreczki, jeszcze mazurki chyba do nas przylatują też do karmnika. Zdaje się, że tutaj karmniki też zostały zasiedlone, które wcześniej robiły dzieciaki z dziadkiem. Najpierw ptaki tam zrobiły sobie wychodek, a teraz chyba zasiedliły te budki. Nie jestem w stanie tam zobaczyć tego niestety. Musiałbym rozmontowywać całą budkę, nie chcę im tam bruździć teraz. No ale fajnie jest też, że te ptaszki nas tutaj odwiedzają. Jeżeli będzie taka zima, która się wcześniej dosyć pojawiła w tym roku, będzie mroźna, długa, no to też warto czasem je dokarmić. Ja nie jestem zwolennikiem stałego dokarmiania ptaków, uważam, że same muszą sobie radzić, ale jeżeli są warunki jakieś ekstremalne, to fajnie też jakieś tam ziarenko dla nas, to niewielkie pieniądze są, prawda, albo zostaje jeszcze słonecznik po sezonie, po uprawach, można dać tym ptaszkom, to fajnie jest, jak super poobserwować na przykład na takim śniegu. Oczywiście ja cały czas mówię o takiej pięknej zimie jak dzisiaj na przykład, śnieżnej, no ale Ale zachwycam się nią, chociażby miała być raz na 3 lata. Pięknie sobie poobserwować sarny chodzące, czasem łosia gdzieś tutaj ostatnio 3 metry od siatki były 3 łosie. Czy jakieś dziki, czy coś tu na tym śniegu tak fajnie, wiecie, pooglądać. Tropy różne, lisa, nie lisa. Jak się idzie, patrzymy, o tutaj coś łaziło, jakiś zając często zimą kica tutaj do nas, do kompostownika. Nie mogę go nigdy przyjrzeć, bo pewnie gdzieś tam w nocy przychodzi, albo jak mnie nie ma, żeby się nie bał. No ale też widzę te tropy i ja nie wiem, no może ja jestem jakiś dzieciak mentalny, może ja nie dorosłem, a może wręcz przeciwnie, właśnie zrobiłem się już na tyle, że tak powiem, stary, żeby przestać zrzędzić, a cieszyć się z niektórych rzeczy, czego i wam serdecznie życzę. I z taką depresją i nerwicą uważam, że warto walczyć w taki sposób, żeby zacząć się różnymi rzeczami bawić, przestać przejmować. Ja wiem, że to się łatwo mówi, nie? Zwłaszcza człowiekowi, który zawsze miał takie podejście, a nie inne. Ale naprawdę, no to, że spadł śnieg, czy jest krótki dzień, to minie, tak? Ja na początku grudnia, <laughs> jak do mnie piszecie, że o, już zaraz wiosna. Jaka wiosna? Ja chcę zimę, ja chcę sobie na sankach pojeździć, dupsko w śniegu wymoczyć, to dla mnie jest przyjemne. Dla mnie tutaj nie ma właśnie, czasami wkurza mnie, że nie ma tego śniegu, tak? Że jest za ciepło, że on się stopił, to mnie denerwuje. A jak jest, ja to uwielbiam, jak jest tak -5, -7, jest bardzo dużo śniegu i nie ma wiatru, bo wiatr to wiadomo, najgorszy. Z kabaretu można też wywnioskować, jak jest zimno, ale nie ma wiatru, to jest ciepło. Jak jest zimno i jest wiatr, to jest bardzo zimno, tak? No nic, moi drodzy, nagadałem się pewnie jak zwykle, czegoś tam nie poruszyłem, na co ludzie narzekają, a jak to moim zdaniem łatwo rozwiązać, no ale cóż, tak to jest, że nie o wszystkim <laughs> też się zawsze pamięta. Moi drodzy, no ja wam mogę życzyć tylko tego, żebyście mieli pozytywne podejście do życia, żebyście sobie znajdowali również w internecie, ale takie, wiecie, przemyśleć, a nie tam robić wszystko to, co gadają, żeby znaleźć proste rozwiązania na niektóre problemy, jakby chociażby nawet głupi termofor, można sobie wlać wody troszeczkę w termoforze, gdzieś tam plecki wieczorem zagrzać, usiąść na jakimś piecu, jak ktoś ma oczywiście taką możliwość, czy kupić sobie jakiś dywanik, żeby od podłogi nie ciągnęło, jak jest za zimno. No, zjeść coś ciepłego na zewnątrz. Ja to nawet dzisiaj bym chętnie sobie tutaj wyszedł i na zewnątrz zjadł, nie? Przespacerować się tak hardo po lesie gdzieś, pojechać nawet samochodem, jak ktoś nie ma w mieście możliwości, podjechać kawałek, przejść się tak z godzinkę, tak pospacerować po tym mroziku, po tym śniegu, tak żeby się czuło, że się żyje, a nie, że tylko człowiek leży, narzeka, bo wiecie co, zwykle ci, co narzekają, to potem narzekają też na lato, bo im za gorąco.
Bo wiosną, nie wiem, burza jest, pada i tak dalej. Myślę, że po prostu trzeba zmienić swoje podejście i zacząć cieszyć się niektórymi rzeczami. Ja wiem, że ludziom, którzy mają depresję, którzy mają taką nerwicę, jak ja bywa, że mam, ciężko jest przetłumaczyć takie rzeczy. To nie ma tak, że powiesz, nie przejmuj się. Bo najbardziej denerwujące dla człowieka, który się zdenerwował, jest stwierdzenie, nie denerwuj się. Uspokój się. Po co się denerwujesz i tak dalej. Ale prawda jest taka, że na niektóre rzeczy nie mamy wpływu, to olać to. Jeżeli tędy nie można iść, bo są jakieś przeszkody, to idźmy tędy i z uśmiechem na ustach przejdźmy. Ja na przykład bym chętnie, no też mogę się zmartwić, no chętnie bym zjechał na nartach z Kasprowego Wierchu, chętnie bym pochodził po wysokich górach polskich na wycieczki, no ale z dzieciakami nie za bardzo mogę, no to jeżeli jadę w dużo niższe góry, jakieś takie dla mnie mniej atrakcyjne trochę jakby do wycieczek, to chociaż sobie wymyślę, że nie wiem, rano wstanę, tak jak ostatnio nad morzem, wszyscy jeszcze śpią, a ja po prostu gonię laczka po plaży gdzieś tam 4 kilometry w jedną stronę, bo tam są jakieś ładne klify i wrócę, oni dopiero wstają na śniadanie, chociaż coś dla siebie urwę z tego, a resztę, no wiadomo, też trzeba się trochę poświęcić dla innych. Zawsze staram się szukać pozytywnych rzeczy. Wiadomo, ja się też czasami wkurzam i to ostro, jak są jakieś takie rzeczy, które już przesadne jest, coś mnie zarzuci, że no nie daję rady sobie mentalnie, że tak powiem, i też nie jestem oazą spokoju. Ale myślę, że denerwowanie się na to, że dzień jest krótki, to wiecie, rozumiem, że się ktoś denerwuje, jak dzień jest krótki, jeżeli się cieszy, że jest później dzień długi. A często jest tak, że w ogóle nikt tego nie zauważa. Często jest tak, że jak ktoś zrobi 10 rzeczy fajnych, a jedną złą, to mu się to wypomina. Jak będzie 10 zdarzeń fajnych, a dwie jakieś niefajne, to się ludzie na tych dwóch skupiają. A jednak trzeba zauważyć te lepsze, pozytywne rzeczy. I nawet jak ktoś ma lat 70 i uważa, że nie może sobie zjechać z mojej ziemianki na jabłuszku, no to może zrobimy tutaj jakiś dzień takiego zjeżdżania seniorów na jabłuszku i udowodnię wam, że jeszcze można pofikać, tak? Tylko jakieś ubezpieczenia by trzeba było <laughs> chyba wykupić, żeby później na mnie nie było, jak to komuś tam wpadnie śnieg do buzi i zamarznie sztuczna szczęka. <laughs> Przepraszam, musiałem coś głupiego powiedzieć, bo bym nie przeżył. Dziękuję bardzo za uwagę, dosyć się już nagadałem, biorę się za robotę, taką jaką trzeba i żegnam się z wami. Do zobaczenia w komentarzach. Tam mam nadzieję, że jeszcze sobie pogadamy, co kogo boli, co kogo denerwuje w zimie, w krótkim dniu i mam nadzieję, że sobie sami nawzajem też, żebym ja już się tak nie mądrował tam w tych komentarzach, ale jak nikt nie będzie odpowiadał, no to ja to zrobię, żebyście sami też sobie nawzajem poradzili, jak można różne rzeczy rozwiązać w prosty sposób i cieszyć się tym, że ta zima jest, a po niej przyjdzie wiosna i znowu zaczniemy uprawy w ogrodzie. Na przykład. Albo wycieczki jakieś.
Dziękuję bardzo za uwagę. Biorę się za pracę. Widzimy się w komentarzach. Do zobaczyska, zdrówka. Życzę, nie wiem, czy się będziemy widzieć jeszcze przed świętami, czy nie, jakby nie to wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, ale nie tylko, żeby to odbębnić, powiedzieć, tylko faktycznie tak wam życzę, naprawdę. No i przede wszystkim tego hardego kopyta tu w głowie na zimę, dzięki czemu jak będziemy hardzi tacy, to i ciało będziemy mieli harde, bo będziemy chodzić na wycieczki, będziemy jeździć na nartach, różne rzeczy będziemy robić. A jak zaczniemy się rozmaślać, no to będziemy siedzieć i będziemy się tylko martwić nie wiadomo czym, tak na dobrą sprawę. Do zobaczyska. Pa, pa.